Cześć.
Dzień dobry. Tak się przyjęło, tak.
Tak się przyjęło.
Wiele lat.
Ja z organizatorami koncertu ustaliłem, że Kora, odkąd została moją żoną, to używała tego nazwiska.
Oj, będziemy się tego trzymać. Natomiast chcielibyśmy tutaj nie rozmawiać o nazwiskach, ale porozmawiać o fenomenie Kory, bo rzeczywiście no, osobą niezwykłą i fantastyczną was też zafascynowała. No bo męża to wiadomo, ale dziewczyny, jak wy ją odbieraliście?
Ja bym powiedziała, jeśli mogę zacząć, że artystą się wcale nie bywa, że artystą się po prostu staje i że to jest taki wybór drogi życiowej, który takiej drogi zbudowała właśnie drogę twórczości, która bywa czasem trudna, jednak to było coś tak jak
Miałaś szansę poznać?
Niestety pracowali. A dla mnie osobiście jest jedną właśnie z tych artystek, jeszcze obok na przykład też Grzegorza Ciechowskiego, który twórcami, którzy stali się ikonami polskiej kultury, którzy są dla mnie wzorem, jeśli chodzi o tą właśnie twórczą drogę i sposób.
Przygotować do tak rozbudowanej postaci, bo mamy wielu artystów, którzy mają mniej przygotowanych też
Tak, nawiązując do tego, co tutaj rozmawiamy, odnośnie tej wielkiej osoby, dla mnie przede wszystkim Kora była wielką osobowością i ta osobowość niesie za sobą przede wszystkim ideę, coś, co pozostaje nie tylko po człowieku, ale jakiś taki dorobek emocjonalny, dorobek ideologiczny, dorobek kulturowy, który pozostaje wieczny, niezależnie od epoki, niezależnie od muzycznych, od muzyki. Jakiś rodzaj przesłania było równie trudnym wyzwaniem, jak budowanie samego scenicznego wizerunku człowieka z jego głosem, z jego temperamentem scenicznym, z jego
I, U, Y, I, U, I.
Jedynie pewnego rodzaju przesłanie, przekazem. Dlaczego ja zdecydowałam się na Korę? Bo to jej ustami było łatwiej wyrazić cały ten głos.
Labiryncik, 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 labiryncik. Serduszko najważniejsze. A, B, C. Nana.
Który nie da się
20. Pa, pa.